Rady 15. sesji Rady Powiatu Kolskiego. Witam wszystkich radnych, witam wszystkich Państwa. Przystępujemy teraz do stwierdzenia kworum. Bardzo proszę Państwa radnych o zalogowanie się na pilotach. Stwierdzam, że mamy dzisiaj kworum i także sesja jest władna do podejmowania wszelkich uchwał i wniosków. Przechodzimy do realizacji punktu czwartego i brzmi on następująco: podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na 2019 rok. Projekt przedstawi pan skarbnik Zygmunt Sołtysiak. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada. Wywołanie dzisiejszej sesji przez Zarząd Powiatu wynika z potrzeby zmian w dwóch uchwałach, w dwóch tematach, a mianowicie w uchwale dotyczącej budżetu powiatu i w uchwale dotyczącej wieloletniej prognozy finansowej. Zmiany w tych uchwałach dotyczą zmiany planu na realizację przebudowy drogi powiatowej nr 3403P w powiecie Kolonia Leśnica. Na dzień dzisiejszy zadanie jest zaplanowane w budżecie na 2019 rok i ze strony powiatu oraz ze strony gminy wiejskiej Koło zabezpieczona jest kwota 1 098 000, dwa razy po 548 tysięcy.
W związku z tym, że wymienione zadanie zostało zakwalifikowane do dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych i w związku z tym, że zbliża się koniec roku i fizycznie nie będzie możliwe zrealizowanie tego zadania, to Zarząd Powiatu proponuje rozdzielenie tego zadania na lata 2019-2020 z takim podziałem, że w roku 2019 w planie pozostałaby kwota 661 tysięcy, mówię o tym wkładzie własnym, naszym i gminy Koło, natomiast na rok 2020 przeszłaby kwota 435 tysięcy. Do tego doszłyby środki z Funduszu Dróg Samorządowych, których to środków spodziewamy się na kwotę 1 017 305 zł. I środki w tej kwocie, którą wymieniłem, byśmy wprowadzili do budżetu powiatu po podpisaniu stosownej umowy między powiatem kolskim a panem wojewodą wielkopolskim. Z uwagi też na to, że mamy krótki termin 7 dni na złożenie dokumentów potwierdzających zabezpieczenie naszego wkładu, a ten siedmiodniowy termin mija dzisiaj, stąd właśnie jeszcze raz powtórzę, wynikła potrzeba takiego szybkiego zebrania tutaj Państwa radnych i podjęcia decyzji o tych zmianach, które Państwu przedstawiłem. Także, Panie Przewodniczący, tak by wyglądała ta sprawa dotycząca projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na 2019 rok.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. A zatem przystępujemy do głosowania. Przystępujemy do głosowania w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu powiatu na 2019 rok. Proszę o oddanie głosu na pilota.
Stwierdzam, że na 16 radnych głosowało za przyjęciem projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Przystępujemy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu kolskiego na lata 2019-2027. Projekt uchwały przedstawi pan skarbnik Zygmunt Sołtysiak. Proszę bardzo.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, konsekwencją podjęcia przez Wysoką Radę uchwały w sprawie zmian w budżecie i zmiany formy realizacji i terminów realizacji zadania dotyczącego przebudowy drogi powiatowej nr 3403P Powiercie Kolonia Leśnica, czyli zmiany i rozbicia realizacji zadania na dwa lata budżetowe, czyli 2019-2020, jest konieczność wywołania właśnie tego projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu kolskiego na lata właśnie 2019-2020 i następującego podziału tego wkładu własnego, tego 1 096 000, czyli w 2019 roku byłaby to w planie kwota 661 tysięcy, a w 2020 roku byłaby to kwota 435 tysięcy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę, a zatem przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Proszę o oddanie głosu. Pani Łapińska. Dziękuję. Stwierdzam, że na 16 radnych głosowało za przyjęciem projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego. Wolne głosy i wnioski. Kto z Państwa chce zabrać głos? Proszę bardzo, pan Barański.
No, chciałbym się odnieść tutaj do tej drogi i pogratulować zarządowi efektywności pozyskiwania środków, bo jakbyśmy nie powiedzieli, to chyba nie ma sesji, gdzie nie przerabiamy jakiejś drogi uchwały. Ja bym też miał taką prośbę na koniec tego roku, żeby zarząd sporządził taką broszurkę może informacyjną, krótką dla mieszkańców, że w powiecie kolskim w danym roku wykonaliśmy tyle i tyle kilometrów dróg. Ja myślę, że to może być koło 20, może się mylę, może za dużo, czyli na te 400 coś kilometrów dróg, które mamy w powiecie kolskim, jakbyśmy udało nam się tych wszystkich tutaj dróg razem z gminami zrobić około 20 kilometrów, czyli jakiś procent to jest i też warto pokazać mieszkańcom, którzy ciągle mówią, że te drogi są jakie są i jeszcze ileś lat nam braknie, żeby je wykonać, żebyśmy pokazali, że powiat kolski to są wszystkie drogi, nie tylko w danej gminie i na przykład 20 km w danym roku nam się udało zrobić, czyli gdzieś te dziury załataliśmy. Ale też bym chciał się odnieść, poprosić zarząd do tego, co pan Marek Marciniak na ostatniej sesji mówił, abyśmy przygotowali się właśnie do kolejnych projektów takich, które będą się pokazywać, czyli żeby mieć te dokumentacje uszykowane. Ja bardzo bym chciał prosić, żeby się przychylić do wniosku pana Marka Marciniaka o tą drogę w gminie Kłodawa, Bierzwienna, Kęcerzyn, żeby pomóc tym gminom, które mają naprawdę największą ilość dróg, kilometrów dróg w powiecie kolskim, bo powiem szczerze, że naprawdę my jako Kłodawa, czy ewentualnie Chodów, bo wiemy, że to są dwie gminy, które mają najwięcej kilometrów dróg. Tym kilometrem drogi, gdzie łączymy gminę z powiatem, nigdy ich nie zrobimy i po prostu prosiłbym, bo często posiadamy takie te duże projekty właśnie w tej części tutaj bliżej koła tych dróg z środków unijnych, żeby chociaż ta jedna droga w tej kadencji, taka dłuższy odcinek, poza tym partycypacją gminy z powiatem udało się zrobić na gminie Kłodawa, także bardzo bym o to też prosił. Dziękuję.
Proszę, pani radnego.
Bardzo dziękuję. Ja tylko chciałem przypomnieć panu Tomkowi, że to jest inicjatywa nie tylko moja, ale również pani Ewy Ochendalskiej i również pana Tomka Barańskiego, radnego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Proszę bardzo, pani Wapińska.
Panie starosto, ja z serdeczną prośbą. Ja rozmawiałam z radnymi niektórymi miejskimi w sprawie tych dróg, które interpelowałam na ostatniej sesji. To tam były chyba trzy ulice, tak. I radni miejscy powiedzieli, że będą rozmawiać z panem burmistrzem, żeby pan starosta może wziął do zmian budżetowych na 2020 rok, chociaż z jedną z tych dróg, na które składałam interpelację. Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze ktoś z Państwa? Pan starosta chce się odnieść do tych zapytań, interpelacji?
Tylko mogę powiedzieć, że jest 460 km tych dróg. 60. No i to tyle.
Aha, dziękujemy.
Tyle tylko.
Bo...
Żeby Państwo wiedzieli, no bo każdy by chciał.
No tak. Każdy by chciał. Co wcale nie znaczy, że już powiem za Pana, że Pan nie ma tych wszystkich dróg w pamięci, tak? Ma je Pan. No i proszę o nich pamiętać, no trudno. No mamy tą rzeczywistość, jaką mamy, no.
Żeby Państwo też wiedzieli, że w ramach, bo nie wiem, czy to jest wiedza dla wszystkich Państwa już oczywista, ale wnioski w ramach podstawowego naboru są tylko dwa, jeżeli chodzi o Fundusz Dróg Samorządowych.
Podczas naboru, bo nabór jest raz w roku. Teraz było tylko taka sytuacja, kiedy mieliśmy dwa razy w roku nabór, był kwietniowy i sierpniowy, ale zgodnie z ustawą to są raz w roku i mamy w podstawowym pakiecie są dwie drogi. I to nas limituje. To nas limituje. I musimy to jakoś, tak myślę, podzielić rozsądnie. Ja tutaj to nie powiedziałem złośliwie, tylko żebyście Państwo nie odebrali tych 460 km. Ale taki jest pakiet dróg, którym nimi zarządzamy. Natomiast mamy dwie drogi do zrobienia. I tak sobie na szybko licząc, bo żeśmy przecież o tym rozmawiali, to takie zadanie z FDS-u, ale duże zadanie, mówimy o kilkumilionowym zadaniu, to tak żeśmy planowali zrobić przynajmniej jedno na gminie. Jedno takie na gminie, bo mamy przez 5 lat naszej kadencji, jeżeli dobrze pójdzie, mamy 10 takich wniosków, możliwość do położenia. No, i patrząc teraz na to, że w dodatkowym pakiecie udało się zrobić na Górną, to akurat wychodzi tak naprawdę 11 dróg. I taka jest nasza koncepcja, taki jest nasz plan, by duże zadania przynajmniej w każdej gminie zrealizować. No, dzisiaj zrobiliśmy, no, przynajmniej wnioskowo, no nie, i pozyskaliśmy środki na taką ulicę chociażby jak na Górna. No i tutaj chciałbym robić też w mieście Kole wszystkie, ale to byśmy musieli zrezygnować z którejś gminy. No myślę, że przez te 5 lat każda z gmin będzie chciała u siebie jakąś taką większą inwestycję mieć. Bo nie mówimy o drobnych, o takich, nie wiem, do 1000 metrów i za 500 tysięcy. Nie. Mówimy o takich inwestycjach, no powiedzmy, kilkumilionowych. No nie? Tak, no to też się wpisuje akurat to, co tutaj pan Marek Marciniak mówi. Ale to wtedy wychodzi praktycznie idealnie, że przez tą naszą kadencję jeden taki wniosek w gminie możemy zrealizować. To tyle.
Dziękuję. Ja chciałbym też jeszcze powiedzieć Państwu radnym, że musimy jak gdyby się zastanawiać i aspirować o te środki zewnętrzne na drogi, które mają szansę powodzenia w ocenie po prostu beneficjentów, którzy dają nam pieniądze, bo dlatego, że możemy składać tych wniosków wiele, ale i tak dwa przechodzą, to jest po pierwsze, i ponownego naboru już nie ma. Właśnie. Pan Marek Marciniak.
Bardzo dziękuję, Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Szanowni Państwo. Ja myślę, jeżeli położymy ten wniosek do Funduszu Dróg Samorządowych, wcześniej wykonując odpowiednią dokumentację, która potrwa gdzieś około roku czasu, To ja myślę, że skuteczność przedsięwzięcia tej drogi 6-kilometrowej, która znajduje się na terenie gminy Kłodawa, będzie 99,9, że przejdzie. Dziękuję bardzo.
Jeszcze pan Barański.
Panie starosto, tylko jeszcze pytanie, bo tutaj bazujemy, tu pani Ewa troszkę mi podpowiada, na właśnie tym Funduszu Dróg Samorządowych, a czy są jakieś przesłanki lub jakieś informacje, czy jeszcze jakieś programy może będą uruchamiane, czy my też jako starostwo możemy też z Urzędu Marszałkowskiego, bo dzisiaj mówimy o tym jednym programie, ale nie znaczy, że może będą jeszcze jakieś inne kierunki pozyskiwania środków dróg. Nie wiem, czy my też z Urzędu Marszałkowskiego też możemy pozyskiwać na jakieś drogi, czyli może furtka jeszcze jest otwarta, więcej tych kilometrów nam się uda zrobić.
Możemy.
Tak tylko po prostu pytam się, czy jeszcze mamy jakąś nadzieję na lepsze jutro.
Nadzieja jest zawsze. I przecież składaliśmy, no to Państwo dobrze wiecie, że składaliśmy wniosek, no akurat nie przeszedł. Ale jeżeli będzie program, to będziemy... To nie jest tak, że my tylko powiedzmy na FDS-ie bazujemy. Każdy program, jak Państwo wiecie, staramy się położyć i to czasami jest taka sytuacja, później się nawet Państwo troszkę tam może denerwujecie, że sesje są co drugi tydzień, ale nawet właśnie ta droga, którą żeśmy kładli w Kłodawie, to była tak ad hoc. No właśnie, i żeśmy kładli, no nie przeszła, nie została dobrze spunktowana, ale każdy program, który jest, most też idzie z zupełnie innego programu, mówię o moście w Barłogach.
Dobra, ostatni.
Także to nie jest tak, że tylko FDS-u się trzymamy. Nie?
Dziękujemy. Jeszcze pan Marek Marciniak. Ostatni raz, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję za udzielenie głosu. Szanowni Państwo, Panie Starosto, ja korzystając z tego, że jest tutaj Pan dyrektor Grzegorz Kujawa z Powiatowego Zarządu Dróg za swoją zastępczynią, chciałem podziękować w imieniu mieszkańców miasta i gminy Kłodawa za te takie drobne przedsięwzięcia, które są bardzo szybko realizowane, super jak jakieś znaki poziome, namalowane pasy. To też widać w naszej Kłodawie, ludzie się cieszą, są zadowoleni z zarządu, powiatu i tak dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy ktoś jeszcze z Państwa? Pan wiceprzewodniczący Kozajda, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, <clears throat> tak na zakończenie może już pewno. Ja jestem jak najbardziej za i myślę, że wszyscy jesteśmy, panowie tutaj, pani, Państwo radni z terenu gminy Kłodawa, żebyśmy te drogi tam budowali w waszej gminie. Tym bardziej, że mam nadzieję, że jeżeli te drogi będziemy u was robić, to naprawdę, uwierzcie mi, mam taką głęboką i szczerą nadzieję, że w końcu gmina Kłodawa zacznie przynależeć do powiatu kolskiego, bo przez poprzednie kilka kadencji to po prostu to miasto i gmina jakby leżały sobie w innym powiecie, gdzieś na uboczu Nikt praktycznie tutaj nie przyjeżdżał z władz, nie angażował się w nic, ani na żadne uroczystości, ani nic. Mam nadzieję, że to się zmieni i że Państwo też do tego się przyłożycie i że te nasze inwestycje również, które będziemy tam robić, będą temu sprzyjać. I tak na zakończenie jeszcze jedno tylko zdanie, może powtórzę się, bo być może, że kiedyś to już powiedziałem. Te inwestycje drogowe są bardzo istotne i one pewno nam całą kadencję tutaj będą dominowały. I bardzo dobrze się dzieje, że są fundusze na to i fundusze rządowe szczególnie, które nas tutaj w tym temacie mocno wspierają i mam nadzieję, że wspierać będą do końca kadencji, a może i dłużej. I jestem za tym nawet, drodzy Państwo, że jeżeli trzeba, bo to są ważne tematy, komunikacja to jest najistotniejsza rzecz. Jeżeli będzie trzeba, to nawet naprawdę, mimo że jestem przeciwnikiem kredytów, ale dobierzmy nawet nieraz kredyt, bo to nie są pieniądze przejedzone, to są inwestycje naprawdę bardzo potrzebne i niezbędne. Jeżeli tego nie zrobimy, no to później te drogi będą z roku na rok coraz gorsze i będą po prostu niestety nam ciążyły. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zabrać głos? Proszę bardzo, pan radny Splita.
Ja tylko ad vocem. O ile ja pamiętam, a żyję już 70 parę lat na tym świecie, Kłodawa zawsze zazdrościła i te relacje między powiatem a naszym miastem, bo ja jestem <laughs> kłodawianinem, zawsze były takie, no, jakieś, nie wiem, z czego to wynikało, ale my żeśmy chcieli być zawsze wyżej, a nie było. I tak to jest do dziś, także te takie działania na rzecz, no nie mówię o ocieplenia, bo to przecież nie tego, ale mają sens i no, na pewno się odbiją pozytywnie.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Myślę, że na dzień dzisiejszy wyczerpaliśmy porządek obrad. Zamykam posiedzenie sesji Rady Powiatu Kolskiego. Dziękuję Państwu za przybycie. Dziękuję wszystkim.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, że musieliśmy wziąć, ale...